Walcie łąku mają, góry i doliny zielone. Walcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Walcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Gra z morza falami, w powietrzu skrzydłami. Chwalcie z nami, panią świata. Jej dłoń nasza wieniec plata. Chwalcie z nami, panią świata. Jej dłoń nasza wieniec plata, Ona dzieł boskich korona Nad anioły wywyższona. jest Panią nieba ziemi, Nie gardzi dary naszymi, Odzie jest nieba ziemi, nie gardzi dary naszymi, K wdzięcznym uczenie. ta ta wioskim chwilenie, i co czuje, i co żyje. Niech z nami sławi Maryję I co czuje, i co żyje Niech z nami sławi Maryję Irielejson, Chrystele Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu, święty Boże, zmiłuj się nad nami, święta trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, święta Maryjo, modl się za nami, święta Boża, rodzicielko. Módl się za nami, święta Panno nad Panami. Módl się za nami, Matko Chrystusowa. Módl się za nami, Matko Kościoła. Módl się za nami, Matko łaski Bożej. Módl się za nami, Matko Miłosierdzia. Módl się za nami, Matko Nieskalana. Módl się za nami, Matko Najczystsza. Módl się za nami, Matko Dziewicza. Módl się za nami, Matko nienaruszona, Módl się za nami, Matko najmilsza, Módl się za nami, Matko przedziwna, Módl się za nami, Matko dobrej rady, módl się za nami, Matko Stworzyciela, módl się za nami, Matko Zbawiciela, módl się za nami, Panno Roztropna, módl się za nami, Panno Czcigodna, Mówił się za nami, Panno wsławiona, módl się za nami, panno można, Modl się za nami, Panno łaskawa, módl się za nami, panno wierna. Módl się za nami, zwierciadło sprawiedliwości! Módl się za nami, stolica mądrości módl się za nami przyczyno naszej radości. Módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna. Módl się za nami, wieżo Dawidowa. Módl się za nami, wieżo z kości słoniowej. Módl się za nami, domie złoty. Módl się za nami, Arko przymierza módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaradna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, Módl się za nami, Pocieszycielko strapionych, Módl się za nami, Wspomożenie wiernych, Módł się za nami, Królowo aniołów, Módl się za nami, Królowo patriarku. Módl się za nami, królowo proroków, módl się za nami, królowo apostołów, młodrzył się za nami, królowo męczenników, módl się za nami, królowo wyznawców. Módl się za nami, królowo dziewic, módl się za nami, królowo wszystkich Świętych, módl się za nami, królowo bez mazy pierworodnej poczęta. Módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca świętego, młody się za nami. Królowo rodzin, młody się za nami. Królowo pokoju, młody się za nami. Królowo Polski, módl się za nami, Królowo świata, módl się za nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Przepuść nam, panie, przepuść nam, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, panie, wysłuchaj nas, panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, Święta Boża Rodzicielko. A się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze dziewicy. Uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdasz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racznie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód, racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, Porędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieczycielko nasza, z synem swoim nas pojednaj. Synowi swojemu nas polecaj. Swojemu synu. Średniczko nasza, pocieszycielko nasza, ave, ave, ave Mary Ave, ave, ave Maria. Alleluia.